Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik. Moja propozycja ciekawa na buty uniwersalne, ponieważ dzisiejszym yy, odcinkiem przedstawię Wam buty, które możemy użytkować zarówno w ciężkiej budowlance, jak i na przykład yy, użytkowaniu na magazynie, a nawet użytkowaniu yy, na co dzień. Niemiecka marka Albatros yy, stworzyła ciekawy model, który naprawdę bardzo fajnie się prezentuje i jest naprawdę wytrzymały. I dziś Wam przedstawię ten model. Model to jest Ultratrail. Zobaczcie, mamy tutaj pół buta, który naprawdę, jak widzicie, fajnie się prezentuje. Można powiedzieć, że nie wygląda jak but roboczy i naprawdę bardzo fajnie wygląda nie tylko na spodniach roboczych, ale również fajnie się komponuje z naturalnymi spodniami na co dzień. Mamy tutaj model S trzy. Mamy kompozytowy podnosek, czyli podnosek zabezpieczający z kompozytu. Mamy wkładkę antyprzebiciową również bez dodatku jakichś tam metali. Również mocowanie na sznurówki jest z kompozytu, ponieważ ten model jest w pełni tak zwany E S D, czyli może być stosowany właśnie w takich warunkach, jeżeli te warunki są wymagające, czyli nie mamy tutaj nic związanego z metalem. Jeżeli chodzi o całą budowę tego buta, jest naprawdę bardzo fajnie przemyślany. Zobaczcie, jak on się prezentuje. Mamy ciekawe wstawki, trochę czerwonego, trochę czarnego, trochę szarego, co naprawdę daje bardzo fajny efekt końcowy. Mamy tutaj skórę kompozytową. Jeżeli chodzi o wodoodporność tego buta, nie mamy tutaj żadnej klasy wodoodporności, po prostu but nie jest wodoodporny, lecz w normalnych warunkach pogodowych, jakieś kałuże, drobny deszcz, śmiało ten but nas ochroni. Oczywiście pamiętajmy, że musimy o takiego buta dbać, impregnować, żeby po prostu po krótkim czasie po prostu but nie rozkleił, nie popuszczał na szwach i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli dbamy o but, zabezpieczamy go, impregnujemy, śmiało możemy w warunkach deszczowych od czasu do czasu pracować, więc nie ma z tym problemu. Mamy tutaj mocowanie na zwykłe sznurówki, lecz ja mam taki dodatek, za chwilę Wam powiem, na razie nic nie mówimy. Jeżeli chodzi o przód, zobaczcie, jak mamy fajnie zabezpieczony podnosek.
Widzicie? Marka Albatros pomyślała, ponieważ zazwyczaj było tak, że nasz podnosek był zawsze zjechany po jakimś czasie, więc mamy ogumowaną powłokę przyszytą i przyklejoną, więc naprawdę świetne zabezpieczenie. Również pomyślał i zabezpieczył tak piętę, bo zazwyczaj jest tak, że jak ściągamy buta i zaczepamy, zaczepiamy noskiem o tył, no to po prostu tutaj potem jest rozerwane, rozklejone, no i po prostu but no, już nie spełnia swoich y, norm. Jeżeli chodzi o podeszwę, podeszwę mamy tutaj podeszwę typu X T S Trail, czyli mamy tutaj odporną na oleje y, i na wysoką temperaturę do trzystu stopni, czyli po prostu mamy tutaj, można powiedzieć, że nawet y, antypoślizgową powierzchnię, więc tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o całego buta, jest to but, można powiedzieć, że oddychający. Mamy tutaj sporo dziurek, które dają naprawdę fajny komfort y, pracy w wysokich temperaturach. Co mamy jeszcze fajnego? Fajną wkładkę w środku mamy, która też w pełni jest oddychająca. Wkładka prezentuje się tak. Zobaczcie, mamy tutaj sporo dziurek, czyli mamy pełną oddychalność naszej stopy. Dzięki temu nasza stopa w upalne dni po prostu nie odparza i się nie męczy. Jeżeli chodzi o samą wkładkę, ona ma około fabrycznie półtora centymetra grubości, lecz z czasem użytkowania po prostu ona się wybija. W tym momencie zostało mi z jakiś tam niecały centymetr, więc yy, niestety trzeba brać pod uwagę, że za jakiś czas trzeba będzie po prostu tą wkładkę yy, wymienić. Tyle w temacie. Jeżeli chodzi o samą yy, budowę, mamy tutaj bardzo fajny, elastyczny but. Waga tego buta, ja mam rozmiar czterdzieści cztery, to jest yy, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gram, jak dobrze pamiętam. A zważymy, bo zapomniałem. Tak, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gram. Więc to jest naprawdę niedużo jak na y, buta S trzy. Moim zdaniem tak spoko. Nie odczuwa się tego buta y, na y, nogach. Y, tak jak mówiłem, mamy tutaj jeszcze ciekawy y, temat odnośnie y, dodatkowych sznurówek silikonowych, które sobie zamontowałem. Dlaczego sobie zamontowałem te dodatkowe sznurówki silikonowe?
ponieważ często jest tak, że jak używam tego buta na co dzień, to idę po coś do domu, muszę je szybko ściągnąć i potem szybko założyć. Więc nie zawsze mam potrzebę, żeby za każdym razem wiązać tego na sznurówki. Dlatego zamontowałem sobie właśnie sznurówki silikonowe, co mi daje wstępne zaciśnięcie buta. Dzięki temu on mi nie spada, więc mogę śmiało sobie tego buta założyć, pójść po coś, wrócić do domu, ściągnąć i po prostu nie czuję tego dyskomfortu, że muszę tego buta za każdym razem wiązać. Więc taka ciekawostka ode mnie z doświadczenia czasu. Buty ogólnie moim zdaniem naprawdę świetne w różnych warunkach. Czy to naprawdę do ciężkiej budowlanki, bo też były tak używane, ciężko do po nawet użytkowanie domowe, tak na przykład yy, rąbanie opału, yy, nie wiem, cięcie, yy, grabienie czegoś, pra-, yy, pracowanie na przykład przy koszeniu trawy i tak dalej, i tak dalej, czyli takie normalne yy, warunki domowe. Jeżeli chodzi o koszt tych butów, to jest około trzysta pięćdziesiąt złotych, więc cena moim zdaniem jest naprawdę spoko, jeżeli chodzi o jakość tych butów, bo naprawdę są naprawdę świetnie wykonane i moim zdaniem jedne z lepszych modeli na rynku. Jest jeszcze model wyższy od tego, który daje komfort zabezpieczenia kostki i lepszą stabilność. Prawdopodobnie w przyszłości również go zakupię, ponieważ jestem bardzo, naprawdę bardzo ciekawy. Tyle w temacie, taka wstępna y, moja y, opinia i prezentacja. Użytkowane buty już są cztery miesiące. Widzimy się za jakieś pół roku. Zobaczymy, y, co z tych butów zostanie, czy po prostu będą warte, czy nie będą, więc zobaczymy za jakiś czas. Zobaczycie, jak one będą wyglądać na samym końcu. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie, czy posiadacie, czy może jest jakiś jeszcze inny ciekawy model od Albatrosa lub innej marki, który jest warty waszym zdaniem uwagi i być może y, zaproponowalibyście, żebym go przetestował. Ja chętnie zobaczę, sprawdzę, jak jest naprawdę. Y, I tyle. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!